I wystartował pierwszy bieg na tysiąc pięćset metrów. Przed chwileczką czytałem skład.
Lipa, tu nic nie widać.
Kurde, trochę spóźniłem. To nie ten pierwszy kulka? Patrz, jakie tempo.
On ci tak będzie pipkał?
Nie, teraz zaraz przestanie. O. No, Szymon się pomylił. Mówi, że Kowalczyk będzie w czarnej koszulce, a biega w jakiejś żółtej.
Żółty.
Ale który to jest ten kulka?
Oj.
Kowalczyk, Kulka, Bilewicz, Kozłowski, Kaźmierczak, Dorożyński, Kikowski, Kaczorowski, Szostak, Leśniewski, Golik i Sikora.
Ten pierwszy, pierwszy chyba. To jest kulka, no. Lipinki o tym. O, jak ruszył, ty nie czaj się.
Szymon Kulka, U K S
Boże.
czterdzieści pięć, nie wierzę.
Lipinki. W tej chwili na czele
Prawie moja życiowa.
trzynastu zawodników wystartowało w pierwszej serii. Szymon Kulka, U L K S
To pierwszy, to jest ten pierwszy.
Patrz, minutę.
Lipinki. On w tej chwili na prowadzeniu.
Szymon chciał ten, no oni się nie czają. A Szymon chciał sobie minutę jeden, żeby otworzyć niby.
Prowadzić pierwszy, pierwszą kółko.
Ale coś już, przy, już jest ten.
Zwolnienie.
Już jest zwolnienie, no. Już coś zwolnili. Nie wiem, czają się.
Nie masz grejpfruta.
Czekaj, ile tu będą?
O tu.
Szymon Kulka na prowadzeniu.
Ile oni tu mają? Czekaj, teraz dwa kółka osiemset. To tu mają siedemset.
Bartosz Kowalczyk.
Tam osiemset, zobaczymy ile będą mieli.
No.
Dawid Bilewicz to jest w tej chwili czołówka i dwa okrążenia pozostałe.
Cześć, cześć, cześć. Ile mają?
O kurde, dwa, cztery.
Cały czas Szymon Kulka na prowadzeniu.
Tysiąca zaraz będą, będzie tysiąc.
Bartosz Kowalczyk.
Ale wieje.
Pana Kowalczyka, jak on...
Kulka Kowalczyk w tej chwili ta dwójka.
No zgrzeje, kulkę zgrzeje. Coś mi się wydaje, że zgrzeje kulkę.
Kto tam jest jeszcze?
I sześćset metrów.
Trzeci i czwarty. Patrz, Szymon rusza.
I zaczyna się robić nieznaczna przewaga prowadzącej, prowadzącej trójki w tej chwili, ale cały czas tempo nadaje Szymon Kulka, U K S Lipinki.
Kurde, nie wiedziałem ile było ten.
Dawid Bilewicz na miejscu trzecim, Kowalczyk drugi, Bilewicz.
Szybki bieg.
No.
Szymon Dorożyński, Orzeł Namysłów, w tej chwili na miejscu czwartym.
Patrz, weźmie go, nie?
No.
Atak Bartosza Kowalczyka.
To zostanie kółko?
Patrz, patrz.
Szymon Kulka, Bartosz Kowalczyk w tej chwili wyszedł na prowadzenie,
Patrz.
Patrz.
reprezentant Piła.
Ja, kulka da mu się, patrz. Ja nie wierzę. Ja. Albo się zgadali, że...
Dawid Bilewicz na miejscu trzecim.
Patrz, jak go wziął.
Ale jedzie z nimi.
Jak, przecież on ma jeszcze tyle siły.
Szymon Dorożyński na miejscu czwartym, ale w tej chwili Bartosz Kowalczyk, ostatnie sto dziesięć metrów.
No weź go.
Ja nie wierzę. Patrz, co zrobił.
Kowalczyk, Kulka i Bilewicz.
Jezu, oni tu już.
No i będzie bardzo dobry rezultat.
Dawaj.
Bardzo dobry rezultat, czterdzieści siedem, Bartosz Kulka.
Yeah.
A tutaj atak od Szymon Dorożyński przed Dawidem Bilewiczem.